Z dawna Polski Tyś Królową Maryjo. Skarbiec. Jeszcze raz o koronach dla Maryi. Przybywając na Jasną Górę, warto zwiedzić Skarbiec Jasnogórski. Możemy tu podziwiać bogactwo i piękno najcenniejszych darów składanych w ciągu wieków Matce Bożej Częstochowskiej. Dar Matce Bożej składali królowie, papieże, arystokraci, bohaterowie polskiej historii, ale także prości pielgrzymi. Ofiarowane wota umieszczone są w gablotach, witrynach i szafach wystawowych oraz na ścianach. Wśród zgromadzonych w Skarbcu Jasnogórskim najwięcej jest naczyń i szat liturgicznych, drogocennych kielichów, monstrancji i krzyży. Zobaczymy tutaj m.in. monstrancję z 1542 roku, podarowaną przez króla Polski Zygmunta I Starego. W skarbcu znajduje się niezwykle bogata kolekcja klejnotów. W gablotach zobaczyć można także wota podarowane przez uboższych pielgrzymów, niektóre bardzo ciekawe, jak na przykład laskę pątniczą z XVI wieku czy dary złożone przez więźniów obozów hitlerowskich. Podziwiając przepiękne i drogocenne zbiory, należy zawsze pamiętać, że za każdym z tych darów kryje się konkretny, wdzięczny człowiek. Nie należy też zapominać, że najcenniejszymi skarbami Matki Bożej jesteśmy my sami, nasze czyste serca, gotowe jak Maryja wypełnić wolę Bożą w naszym życiu. Dlatego w roku jubileuszu 300-lecia koronacji cudownego obrazu Matki Bożej Częstochowskiej koronami papieskimi ofiarujmy Maryi nasz duchowy dar. Niech będzie on świadectwem pragnienia przemiany życia. Podarujmy Maryi coś najpiękniejszego. Może dla niektórych będzie to spowiedź po dłuższym okresie przerwy, dla innych pojednanie z drugą osobą, dla jeszcze kogoś innego postanowienie porzucenia jakiegoś nałogu. A może coś, co codziennie będzie motywować do pracy nad sobą każdego dnia, jak na przykład czytanie Pisma Świętego. Niech każdy znajdzie coś, co może ofiarować Maryi.